W środku tajemnicy życia i śmierci jestem ja. Przyjmuję śmierć w objęcia, unicestwiam ją mocą ofiary Chrystusa i wskrzeszam do życia to, co było umarłe. Pierwszym, który zmartwychwstał, jest sam Bóg. Jezus Chrystus, który swoje ludzkie ciało wydał na ofiarę przebłagalną. Sam umierając, zabił śmierć. Śmierć, nie mając już nad nim władzy, odeszła, budząc go na pożegnanie w niedzielny poranek. Śmierć odeszła. To oznacza, że każdy, kto jest w Chrystusie, to znaczy należy do Jego mistycznego ciała i złączony jest z Chrystusem poprzez Ducha Świętego, to znaczy poprzez łaskę uświęcającą, w której jednoczę duszę z Bogiem, należy do życia i zostanie wskrzeszony z martwych w ten sam sposób, w jaki zmartwychwstał sam Chrystus. Ciało Chrystusa wypełnione jest bowiem Duchem Ożywicielem, który ożywia wszystko to, co umarłe. Będąc członkiem Świętego Kościoła, należysz do ciała Chrystusa, które jest w mojej mocy. Prawdziwie należysz do tego ciała, jeśli również twoja dusza wypełniona jest mną poprzez łaskę i sakramenty. Wtedy nic nie oddziela cię od Chrystusa i Jego Ducha. Zmartwychwstaniesz.